Dziękujemy bardzo.
Same.
A, i jeszcze naklejeczka, panie prezydencie. I dziękujemy bardzo za wsparcie.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy, dziękujemy.
Dzień dobry. Dziękujemy bardzo. Naklejeczka dla ciebie. Ładnie. O, wszystkiego dobrego, miłego dnia. Dziękujemy również. Dzień dobry, zapraszamy. Dziękujemy serdecznie za wsparcie. Naklejeczkę dla pani. Miłego, spokojnego dnia i zdrowia życzymy. Wszystkiego dobrego. Naklejeczka tutaj dla pana. O, ślicznie tobie dziękuję. Naklejeczkę. Jeszcze koledzy, dziękuję serdecznie, naklejeczkę. I dla mamy też naklejeczkę. No jak? Miłego dnia, wszystkiego dobrego, dziękujemy. Pani dziękuję, zdrowia życzę. Tu kolega naklejeczkę, wsparcia, hospicjum, wszystkiego dobrego. Dobry, dziękujemy bardzo za wsparcie. O, i naklejeczka dla pani. Miłego dnia. O, dziękujemy ślicznie, miłego dnia życzymy. Wszystkiego Pani dziękujemy, naklejeczki dla wszystkich, dla całej trójeczki. O, ale masz fajną naklejkę, a pią... Tutaj też. O. I dla pana też, od razu wszystkich hurtem. Miłego dnia wszystkiego.